Siemaneczko, z tej strony Mikols, a to już jest kolejny odcinek na moim kanale, w którym wraz z moimi ziomalami z rapów, czyli Tobiaszem, Kubirem, Napierakiem oraz Buszem będziemy przechodzić Minecrafta, ale mogliśmy wchodzić do customowych chunków.
Ale ładne.
Ło!
I mamy coś takiego.
Hol, dobra.
O
Wchodzimy?
Co jest?
kurde!
Odcinek ten polegał na tym, że możemy craftować specjalne chunki, a później dzięki różdżce teleportacji wchodzić do nich. Myślę, że wyszło zabawnie, a Kubir to największy troll w ekipie rapy. <laughs> Wciąż duża część widzów, która ogląda moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału, więc jeżeli tego jeszcze nie robisz, zostaw suba już teraz, aby nie ominęły cię następne materiały. Chciałbym przypomnieć, że w kliencie HackShield niedługo mają pojawić się aktualizacje oraz nowe kosmetyki w sklepie. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zapraszam na ich Discorda d c kropka hackshield kropka p l. Bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania.
Siema, Mikols.
Siema.
Siema!
Hej!
Siema.
Siema, Mikols, co u ciebie?
Siema! Nikt się nie
Hej!
Siema, Mikols, Mikols, Mikols,
spodziewał nagrywki w pięć
Dobrze,
Mikols,
osób.
nie mogę.
Przywitaj, na, przywitaj
Mikols, Mikols, Mikols,
Kubir, Kubir.
nas, Mikols.
zobacz, zobacz. Chodź tu, chodź tu, Mikols.
Cześć Tobiasz Gaming.
<clears throat>
Cicho, teraz witam się z Tobiaszem.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Cześć. Z tej strony Tobiasz Gaming.
Mikols.
Jest też Kubir.
Cześć. Ła!
Na to było zero przy... A!
Siu!
No.
A, Napierak co zrobił? Napierak poleciał i nie spadł tam na sam dół. Dobra, witam was na nagrywce. W sumie jesteśmy w piątce, tego się nikt nie spodziewał akurat.
Siema.
No nie bij mnie, Kubir. Kubir dzisiaj jest w formie, widzowie, ale jak dacie mu mleczyka, to się uspokoi.
<laughs> Dajcie! W formie jest.
No!
<laughs> Jest w formie. <laughs> Ogólnie nagrywamy całą ekipą i teraz już będziecie wiedzieć, widzowie, dlaczego nie
Tak. Bo...
Wojtek, nie bij mnie, nie bij mnie, Wojtek.
nagrywamy całą ekipą, bo jak nagrywamy całą ekipą, dzieją się takie rzeczy i Kubir jest jeszcze nadpobudliwy.
Zróbmy sobie tools. <laughs> Dobra, gramy tak, z Tobiaszem, który jest Tobiaszem, z Kubirem, który jest na podwórzu, z, bu z Buszem, który umiera, a Napierak to nie wiem. Przestań mnie bić.
Ej, patrz, wool. Nie ma tu pszczółek.
No przestań, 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 przestań. Ogólnie widzowie, jak mogliście zauważyć, nagrywamy w piątkę i będziemy robić customowe chunki w Minecrafcie.
Będziemy robić zadymę.
Zadyma, yma, yma.
Ej, a macie wioskę, bo ogólnie będziemy potrzebować emeraldów i będziemy dużo emeraldów w sumie potrzebować, bo chyba pięciu, bo każdy potrzebuje takiej pałki.
Eee, ten, moim zdaniem powinniśmy wykopać żelazo, żeby skraftować pierwszego naszego chunka. No, ja pobiegłem, ja pobiegłem tam dalej, nie było wioski, no nie, więc nie wiadomo, co też daje nam ten chunk, to nie?
A z czego się robi te chunki?
Te chunki mają być różnymi jakby, wiesz.
Tak, ale... Tak, ale żeby wejść do chunka, to musisz mieć tą różdżkę teleportującą, tak jakby, wiesz?
A ten chunk, a ten, ten taki
Tak? A.
Dlatego...
chunk, ten taki chunk
A.
<laughs>
da nam chunk?
To chodźcie w tą stronę, chodź Mikols w tą stronę, bo w tamtą lewo wpatrzyłem i daleko już pobiegłem i nie było niczego, to chodźcie w tą.
Dobra.
Ej, macie też autojump?
Nie, <laughs> nie mamy autojumpa.
To znaczy.
Busz tam harczy.
Ja umieram. Nie słyszysz mnie?
<laughs>
Ej, zawsze możemy pójść innym stratem. Możemy popłynąć łódkami i znaleźć albo, albo skrzynkę
Stables.
<laughs>
statku i tam emeraldy, albo skrzynkę taką y, sta-
Albo bridge.
A, C, C, no, no, no.
y, zagraniczną.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Ja już pływam i szukam skrzynek.
Tobiasz, opowiedz o naszym progresie w tej rozgrywce.
Znalazłem progres, a mianowicie, a ja nie nagrywam powa, to nie będzie widać, ale znalazłem ten statek i może będą emeraldy. No i niestety samo żelazo.
Ja idę na akacjowy szukać y, wioski po prostu.
Busz, umiesz dalej beatboxować?
No, chwila oddechu. No.
To dawaj.
No, a ty będziesz, to ty musisz freestylować.
No tak.
Ej, mam wioskę, dobra, mam wioskę, mam wioskę, mam wioskę, mam
Będziesz?
Co?
wioskę. No.
Ej, ej, ej. Stoję sobie na dircie. Zaraz dostanę liście. Ej, dobra, wystarczy, wystarczy.
Ale poleciał! dwadzieścia cztery kartki potrzebujemy jak coś.
O, to w statku było, wracaj Busz.
Mam już pięć jak coś. Dobra, to zróbmy Fletchera. Napierak, szukaj grafu. Ja ścinam drzewa.
Czemu?
Jak coś to mam tego, z, y, znalazłem tą skrzynkę i też nie było emeraldów.
S?
Pa, odda teraz.
Dobra, czekaj, ja mam trochę tych patyków.
Tutaj.
Potrzebujemy pięć M, ja mam w sumie już dwa M, cztery M.
Ja już będę miał trzy, ja będę miał trzy, ja będę miał trzy, ja będę miał trzy.
Musimy się spotkać, musimy się spotkać.
No, no, no to się spotkajmy po prostu, bo ja już mam na was emeraldy.
To wyjdziecie do nas.
To jak to się kraftowało? Chyba tak.
Żebyśmy mieli jakiekolwiek itemy.
Ale co? O, co? Ale ładne to jest.
Pa, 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 no, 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 zaraz rozdam.
Bo ja nawet tego nie widziałem tego przed filmem.
Chodź Tobiasz, tutaj jesteśmy w tym domku. A, Tobiasz tryhard.
Ja już dobiegam.
Proszę Tobiasz, zapraszam do środka. O, przysz...
Napierak.
Zapraszam państwa też do
Co?
Spałeś w wiosce?
środka.
Siema.
Tak, spaliśmy.
No.
Nie, ej, ej!
Co to robi piglin?
Ej!
Aha.
Co tu robi piglin? Proszę się ustawić i tutaj przy tych drzwiach po prostu w kolejce będę rozdawał.
Ja zrobię, dobra, nie, nie, nie. Ja zrobię, zrobię tu porządek. Mam tarczę, diamentowy miecz, dobra, kto tu...
Dobra, bądź, bądź ochroniarzem, bądź...
Kto jest chuliganem?
Ej!
Napierak!
Nie!
<laughs> Tobiasz, proszę.
A jakiego czanka?
Dziękuję.
Daj mi, daj mi.
Ała, ała! Masz napieraczku.
Mam, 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 mam.
To jest różdżka teleportacyjna, nie? Ale musisz mieć tak jakby czanka do postawienia, żeby e, można było wejść. Ja już
Proszę.
Dam.
skraftowałem, ja już skraftowałem.
Proszę.
Tak ładnie.
Ale ładne.
Ło!
I mamy coś takiego.
O, dobra.
O kurde!
Co jest?
Ej, ja
Ale tu!
To wiesz, zginął.
dostałem... Tobiasz zginął? Dobra, to ja wrócę po ciebie, a ty jesteś tu, bo ja mam, wiesz, dwie różdżki w E Q. O! Masz.
O.
Busz jak kupię jedzenie tam już. I tu powinno być w ogóle...
Mi się podoba.
O, właśnie, można sety zbierać i złoto, bo są... Jest item kowal i
Jest milion
Oho!
rybak.
znaczników.
Dobra, to pozbierajmy sobie trochę w sumie itemów i idziemy dalej chyba, nie?
Nie mam...
No i pamiętajcie, że tej różdżki jak coś.
Nie mam kilofa żadnego.
Ej, patrzcie, ja sobie łódką zla zlatuję.
Oni...
Ej, bez kitu, można łódką.
Zletujesz se? Dobra, ja też lecę.
Właśnie, ciekawe ile to ma poziomów w sumie, nie?
Aha, bo my, my... Ja jestem dopiero na sto dwunastym Y.
A! Nie zrobiłem watera.
<laughs>
<laughs>
Tobiasz, zbierz moje itemy i się cofnij, ja tam zginąłem obok ciebie.
Dobra, dobra, mamy pierwszy chunk zaliczony i teraz piramidowy chunk.
Nie!
Ej, ale bierzemy tego chunka ze sobą.
Dobra, ale na razie ten, na razie musimy poszukać creepera.
<laughs> Ta. O, jest, jest creeper, jest creeper tu.
Kto pierwszy, kto pierwszy...
No i nie wypadło.
Nie dropnął.
Mikols Creeper!
<laughs> Tylko creeperów.
Mam proch, mam proch, mam proch! O kurde, jaki śliczny!
Wbijam się. Trzy, cztery.
No, jak ładnie wygląda.
Go!
Pyramid.
Piramida.
Pyramidex.
U, dobra, nie, nie idźcie tam, nie idźcie tam.
O kurde, co to jest?
Ja robię łódkę.
Nie, ja...
Ja też robię.
nie, nie! Bo nie! O, nie, oni T N T wybuchną, jak wybuchniecie T N T to...
<laughs>
Ja robię watera.
Ale fajnie było.
Kto mi zepchnął?
Zrobiłem.
Tak wiesz, szybko.
Dawaj Tobiasz, robisz watera czy... A, łódkę co zrobił Tobiasz.
Dobra, kradnę komuś
To są moje itemy jak coś.
Dobra.
Nie bierz, nie bierz
różdżkę.
Dobra, ej,
tego!
Ej, diamenty są.
custom, po kolei. Po kolei, no, no, no.
No to były dwa diamenty jeszcze.
Napierak, oddaj, oddaj
Tu refile.
Jak tam wejść?
różdżkę, oddaj różdżkę, oddaj różdżkę, oddaj różdżkę.
Jak tam wejść?
Dobra, masz różdżkę.
Lecimy dalej, no.
Ja też chcę, ja też chcę.
Żelazo.
Refill.
Żelazo się przyda na jakąś inną tą tą. W kolejnej też jest żelazo, to przyda nam się, wiesz, na kolejny chunk, nie?
No, no, no. I refile.
O co?
O kurde, co to jest?
Co to jest? Ja
To po prostu...
Co?
klikam, odpalam, ej, odpalam to, przychodzimy do
Masz.
Nie, bo tam są itemy moje!
tamtego świata i wchodzimy do, znowu do chunka
Tam są itemy.
Nie, bo tu itemy są ich!
na samej górze.
Musimy ich różdżki wziąć.
Bierzcie moje itemy.
Nie złapałem.
Bierzcie.
A to ja się wracam do normalnego świata, chodź ze mną, Mikols. Dobra, ja odpalam, patrz, w tym domku jedno tylko T N T.
Tak ostro. O kurde. No, no, no.
Ej, bo mnie goni ku...
Odpaliłem jedno, ale raczej ten w-, w domek mocno nie wybuchnie.
Na...
Co?
O!
Odwróć się.
Goni mnie Wojtuś!
Ej, patrzcie to! Te, tego domu nawet tu już nie ma.
A patrz na tych dwóch dzieciaków, bo jak się ganiają to.
Patrz.
Wojtek.
Armatkę chcesz przetestować?
Rzuciłem ci.
Masz różdżkę?
Mam.
O nie!
O nie, pigliny zrespiłem, u-, uciekajcie.
No, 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 ale one wybuchną.
Ale zginął.
Jak poleciało! O
O lol, jak
O!
kurde.
walnęło!
No, ale takie dziwne wybuchło w ogóle.
Chcesz mi go...
Ale to chyba, że zostawimy na Ender Dragona w sumie. Możemy go
Ej, be...
O, no.
wysadzić.
bez kitu, bez kitu!
Zostawmy jedno na Ender Dragona.
Dobra, to możemy teraz skraftować żelazny chunk. Nie wiadomo, co to będzie, ale generalnie ja mam z tego statku dziesięć lapisu, a osiem potrzeba na, na lapisowy chunk. Albo ja ci rzucę różę i ty skraftujesz.
Dobra.
Nie no, Kubir, znowu się doigrasz.
Dobra, jak dropnę jajko, to znaczy, że Kubir skończy z YouTube'em.
Rdza.
Uwaga, mam kolejny chunk. Postawię go tutaj ładnie.
Dobra.
Od razu wbijam.
Ej, co się stało?
No.
O kurde, jaki...
Co jest?
Ej, jakiś taki
Ej, co
A, ładnie.
duży.
jest na dole? Na dole są busze!
Czekajcie. Co?
Ej, jakieś
Ojej!
Jakie busze?
kolorowe.
Au.
Ja lecę łódką, Napierak siadaj ze mną. Dobra, nie.
Gdzie?
Ja wsiadam.
<laughs> Busz zawalił Granda.
Daj, pójdźcie mi po itemy.
Napierak, kurde.
Ma ktoś różdżkę?
Mikols, zbierz moje itemy i ten, i wróć się szybko, kliknij po prostu raz.
Tobiasz, musisz te creepery zabić. Dobra, nice. Ej, ale w sumie wybyliśmy ten. Dobra.
Jak się ta różdżka nazywała? Czułeś, Mikols.
Patrzcie, co to robi Tobiasz. Tam po, jak biegłeś po tym.
A, dobra, mam, mam, mam.
Nie, ale te, tych mnie, te, te golemy, które są takie mniej wow, wam dro-, podropiłem, żebyście zobaczyli, jaki drop, no bo tutaj są dropy z tych...
A co? Aha, bo po prostu, czyli jak jest na przykład... A, czyli żelazny dropił żelazo i po prostu ta, tak.
Tak, tutaj są... Tak, tak, no i teraz te najciekawsze zostawiłem tutaj.
Okej. No, no to dawaj.
Ciekawe, czy są mocniejsze.
Ej!
O, obsydian!
Obsydian.
<laughs> Nie, nie wierzę w niego.
Dla wody.
Ej, netherite! Napierak! Ale nie rób, nie rób!
Napierak, napierak musisz...
Ej, bije mnie!
Mikols, uwaga.
O
Let's go.
Go.
kurde, ale to wygląda, no.
Chwila!
Co to?
O, skrzynka!
O, kilof jakiś. Koks.
Dwa kilofy, ja jednego ukradłem.
O P kilo.
Nie no, czekaj, like finding diamond in a st stone or stack.
I co, skaczemy? A co jest na dole? Ja lecę w dół.
Wylej wodę, Tobiasz.
Wylałem.
<laughs> Lawę wylał. No i ukradł mi
A, mamy tutaj.
A, trzy diamenty, okej.
wodę.
Dużo diamentów.
Co mamy?
Dużo diamentów tu jest ogólnie. No
Ej,
Nie, ja nie widzę.
wykopiemy.
a skąd wy macie te kilofy?
No bo były w skrzynce dwa.
Były dwa w skrzynce.
To wykopiemy wam po prostu w sety full.
Ja sobie zrobię kilofik.
Dobra.
Ale nie potrzebuję.
Mining time!
No.
Ja mam na całego diamentowego seta w sumie już.
Ja też.
Dobra, chodźcie. To ja wbijam do netheru.
Tak, wrefa wokół. Ja też chodzę. Ej, bastion! Dobra, a jakich bloczków potrzebujemy?
Ale czy my w ogóle potrzebujemy iść do bastionu, jak my potrzebujemy tak naprawdę fortecy w sumie znaleźć, żeby mieć takie te cegiełki
Ale możemy też
O, bastion.
fortecowe?
cegiełki wytradować.
Ale...
A kaczucha, kaczucha,
No, możemy cegiełki przepalić.
A bez kitu, to chodźcie, to chodźcie
kaczucha.
Możemy cegiełki wytradować po prostu.
jednak do tego bastionu bez kitu.
A fajny baszczyn.
To cegiełki, no i jeszcze potrzebujemy Blackstone'a, a to jest taki Blackstone...
To tutaj jest.
No.
A ile tych brików netherowych potrzebujemy? osiem?
Cztery.
Tak, osiem, osiem, no.
osiem, czyli potrzebujemy osiem razy cztery to jest szesnaście, trzydzieści dwa. Ja robię czanka jednego, ty robisz czanka drugiego, ale pierwsze
Ej,
Moim zdaniem pójdźmy do Overworlda najpierw.
wchodzimy do bastion.
Ej, a ja bym chciał mieć aksolotla.
ale to ty którego robisz wtedy?
Ja zrobiłem fortecę.
Patrz, Busz ginie.
Okej, to ja zrobię...
Forteca dla Kubira, Kubir dla ciebie forteca. Dobra, wchodzimy na trzy,
Jaza.
To ja...
cztery.
To, to... Dobra, go. No i mówiłem, że spawner!
O, spawner.
No ale bez!
Ej, no czyli spawnery, okej.
No ale przecież ja chciałem perły dropić, a nie.
Zginąłem, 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 zginąłem. Jak coś.
Patrzcie, możemy się w ogóle podlewać w netherze, S?
Zginąłem, zginąłem. S. No czemu ty mnie bijesz, Kubir?
<laughs> A co?
Ty mnie zaraz zabijesz.
Myślałem, że jesteś Blazem. Myślałem, że jesteś Blazem.
No. <laughs> Proszę mnie nie bić, proszę mnie nie bić.
Robisz W-tap, robisz S-tap. P V P już umiesz.
Dobra, to wychodzimy już, bo mamy.
Umiesz?
Dobra, znikam. Czyli dobra.
Wychodzimy i od razu wejście do drugiego. Chodźcie, patrzcie to.
Dobra, dawaj, czekaj, tylko zbiorę to.
Nie.
Ej, jakie ładne to jest w ogóle.
Znaczy...
Jak podejdziesz do tego tak na maksa do przodu, to wygląda, jakby to było duże.
Ej, ej, no!
Czasami no, no podejdźcie do tego tak na blisko, ale tutaj, takiego od dołu.
O kurde. Ej, iluzja, widzisz? Ale jaki wtedy ty się wydajesz wielki w ogóle. No, lecimy.
No, no, let's go.
Lecimy.
Trzy, cztery, go. Baszczyn.
Okej.
A, no.
To jest customowy baszczyn i resp piglinów.
No.
Złoto.
To wiesz, rzuć mi jeden bloczek złota.
Dobrze.
Okej, mam.
Ej, ja go nie za... Jak ja go zabiłem niby?
<laughs> I to ja go...
Ej, bo one ukradły te bloki złota, złodziejachy, no.
Dałem...
Ja wiem, co możemy zrobić.
Gdzie ty, Tobiasz, jesteś? O kurde, co ty zrobiłeś?
Co to było?
Coś tu walnęło.
Wybuchnie. Coś tu walnęło.
LOL. <laughs>
Dobra, czekaj, wbijam do nich. Oj, siedem pereł.
Nice.
To ja mam cztery.
No ale tylko... Ej!
No ja ci rozkopuję, ale mamy dwóch trolli w drużynie, Tobiasz.
<laughs>
jedenaście pereł mam. Ile ty miałeś, Busz?
Cztery. No to git,
No to
Dobra, to go.
to lecimy.
wystarczy nam.
To wy, wy, wychodzimy, wychodzimy. <gasps> Nie! Zrobię watera!
Dobra, no to chodźmy do endu w takim razie, nie?
Nie mogę się doczekać przejścia gry ze względu na to T N T chociażby.
No, no, no.
No to będzie mega ciekawe.
Ej, patrz, Mikols, robię takie coś i to jest prosta liniówka i to jest Z K, tak nie wiem, z plus dwieście salt. Nie, ale Busz, chodź do mnie, no chodź.
Dobra, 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 idę.
O!
Napierak!
Sorry, sorry, sorry. Ja, ja w ogóle kliknąłem boczny przycisk myszki.
Ej, bo ja muszę wejść do normalnego światu.
Piramida!
Piramida!
No przesada.
To chodźcie tam, gdzie ja zrobiłem.
Macie tego chunka?
Tak, ja
Mhm.
Mam myśl.
potrzebuję drzewa.
Dobra, ja wchodzę w dół.
Wylej wodę, to to już skoczy po prostu.
No.
No go.
Siema. O, widzę go, jestem. Siema. To wiesz, musimy wejść do endu, nie?
Taki?
Żeby skraftować ten ostatni.
Ten portal był taki?
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
Ja już mam ten, ja już mam butelkę na to.
Tak, ten portal był tak.
Serio to potworaj?
To jest four eye? Serio?
Nie, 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 ja to już postawiałem, był zero, a ja nie.
A. Nie.
Ochłodź mnie, ochłodź.
No napierak.
Paliły ci się itemy.
No, ale co ja?
No, na, no napierak!
Kubir, no.
Oby, oby, był- oby był res pod ziemią.
Au.
Ja tam nie schodzę, bo to Kubir.
Au.
<laughs> Co?
Dobra, dobra.
Ej, to zróbmy od razu może, nie przechodźmy gry, tylko zróbmy, wejdźmy do tego, tego, co?
Jesteśmy in. Znaczy musimy i tak Dragon Breath, ale to ja mam, mam szklane butelki z trade'ów.
Tak? Aha. Ej, poczekajcie, bo musimy w sumie zebrać tylko to.
Mam, ja mam, ja mam
Ej, ma ktoś nóż?
Już mam też.
wszystko. A to czemu mi?
Dobra, stawiajcie to.
Ale dobra, git.
Postaw, postaw. Tepamy.
Let's go, no. O, statek.
O kurde! A, bo to nas tepa w sumie... Ej, i są statki
O.
A, bo on sperczował.
same.
Statki.
Są same statki?
Napierak. O, o. Chyba tak, jak chcę
Dzięki Busz za
Aha.
litrę.
itemki.
Mm.
O, to jest cały diamentowy set, jakby ktoś chciał.
Ja sobie wziąłem od Błesza.
Mikols chlebek?
Mikols plecy!
No masz.
Dzięki. Nie no, proszę, nie.
Je... Ej, ale tarczę nie ma.
Błesz mnie tam skoczył małpiszon.
Zabrałeś chleb! Zabrałeś chleb, Kubir.
Dajcie mi jakieś jedzenie też, no.
Rzuć mu Kubir chleb. Dobra, to cofajmy w sumie i możemy przejść grę.
Tak, ja wracam, ja wracam.
Wysadźmy tego. Ja też wracam.
Gdzie ty jesteś, Mikols?
Na górze.
<laughs>
Tu Kubirku.
Uważaj, smok cię zrzuci.
A, ku a masz Kubirku drewno? Dwie.
Percz!
Percz!
P, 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 percz!
Dobra, dobra, stawiam nuke. Odpalaj to!
Dobra, uwaga!
O kurde!
I ja umieram.
Ja zabiję tego smoka z tego, z łuku. No i dlaczego Enderman mi się przetepował przed łeb i mi zaczął bić?
Pomagam, pomagam.
Sper jak sperczuję, no.
Sperczował.
Dobra, ja go zabiłem.
Sperczował.
Dobra, już nie walnie o ziemię.
Ja jem refila. Gdzie jest głowa?
Ja wylatuję!
Hituję, hituję! Nie wyleciał, hituję. Nice!
Koniec!
Wiecie, że skończyłem?
Udało się. No, no. Dobra, pokażmy teraz wszystkie czanki pod ten.
Dobra, G G.
Ja chcę takie ładne... Takie domki
A?
Patrz, Mikols, tutaj, tutaj,
mieszkalne.
Ej, ale to jest
tutaj, tutaj.
Ojej.
genialne.
Wow.
Ej, ale patrzcie to, jak te End City, to patrz.
Nie!
Się bridge'uje.
Ja robię jakby bridge'a tymi <laughs> czankami.
Bridge'a, dobra, Busz się żegna bridge'a, możecie się pożegnać.
Ej, chyba wywalił serwer.
Siema.
Nara.